Jak nie ten, to ten. O! Czekaj, czy tu są...
Głębiej musi wejść.
Może tu są jakieś żyjątka też. Pokaż to.
To nie ten. Ten tym bardziej. To jeszcze trzeba trzeci raz ten pierwszy wsadzić i wtedy będzie działał.
Nie, to nie, no to się zastało, nie? Pokaż.
Mirek, podaj bestie. Będzie lipa z tankowaniem.
No ale dobra, niech pryśniemy może. Pyknijmy.
Sama rdza.
No tak to jest. Jak się coś nie używa, to zanika.
A misiek nie uważa tak.
No, prawdziwy złombol. Jak tym pojedziemy do Turcji, potem do Gruzji i wrócimy, to będzie wyczyn, nie?
Co ty mówisz? Kurwa.
To jest prawdziwy złombol, nie jakieś tam popierdółki. To jest maszyna oduczona, kurczę, od benzyny. Może cały złombol objedziemy na gazie. To w Turcji dużo gazu jest.
Tu jest, to nie ten kluczyk chodzi.
Jest chyba coś.
Z kanty, a auto to tam auto było. Tamte zamki to już w ogóle to nie bardzo. To z kantynka może by się zażył cud. Nigdy nie próbowałem, że może.
No kurwa. 2, 3. No chuja, nie wejdzie.
No.
No to żaden.
Dobra, pokaż mi jeszcze raz tamten. Który to był? Ten?
No ten nowszy taki.
Ten taki ładniejszy. Kurwa.
A jakby go tak trochę popchnąć?
No, można to jeszcze rozwiercić, nie? I wymienić ten zamek. Tak delikatnie to chyba nie lubi.
No to będzie chyba cały odcinek, kurwa, z otwierania <laughs> klapki wlewu.
No kurwa, za gruby.
No.
No, to chyba nie ten.
No jest. O kurna, jaki korek. Korek zastępczy. No to Mazo jeszcze zgubił korek. No ja pierniczę. Siłą i godnością osobistą poszło.
No fajnie, po co to tak kręci?
Dobra, Misiek.
Nie, lejrzesz pan, lejrzesz pan.
Albo trzymaj, albo lej.
Mogę stąd? Bo nie utrzymam.
Trzymaj, leję.
Dobra, to trzymaj. Trzeba zobaczyć, czy mu się coś nie wylewa, nie?
Kurwa, w trzecim czasie nie.
Na razie sucho. Ze zbiornika.
Może dlatego w zbiorniku jest sucho, bo jest dziura.
Nie, no myślę, że po takim czasie to mogło <laughs> po prostu wyparować. Pewno była jakaś resztka i wyparowała. No, może mu wystarczy. Na razie.
Nie, no wątpię.
Dobra.
Ile ty wziąłeś?
20.
No jeszcze, nie? Kurwa, kapie coś.
No to teraz stąd chyba.
Ale może to...
Tu się trochę...
Może kapie z tej rury, nie?
Nie, to chyba nam się to polało.
Aha.
No nic, dobra.
Dobra, starszy. No, leje się z tego węża. Z łącznika się leje. Nagrałem to, będziecie widzieć. Teraz będzie można tym otwierać elegancko i elegancko zamykać, no.
Idealnie.
Już wiadomo po co to woziłem tyle lat. A może po prostu chłopaki nie mają ręki. Ja spróbuję może, nie?
Na benzynie jest?
A benzynie jest.
Dawaj. Bez gazu, bez gazu na razie. Bez gazu!
O, paliwo się pojawiło!
A nie, bez gazu go, zostaw na wolnych, niech pociągnie sobie paliwo. Tam stania jakiegoś nie musimy?
A sanie to już się wyciągnęli. Właśnie. Spróbujemy bez sania, no.
Jest! Żyje kantyna. No. Jedziemy do Turcji. No właściciel dopiero odpalił, no. A ja kantynkę ostatnio odpalałem, dopiero mi odpalił na wódce po zimie. Bo tu ostatecznie byśmy też to zrobili, gdyby nie odpalił, nie? Bo zaraz jadę po wódę na urodziny Fugazi. Elektryczne szyby działają. Centralny tak samo. Nie, wcisnąłem ręczny gaz. To na ręcznym gazie.